Hej, tam gdzie na czarnej wody siada na końko za głody, czule żegna się z jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omyjajcie góry, lasy, doły. dzwoń, dzwoń, dzwon, dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 hey, sokoły, omyjajcie Zwoń, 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 Mój stepowy, zwoń, zwoń, zwoń. Wiele dziewcząt jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam na serce pozostałe trzy korgany, my dziewczynie. Hey!

kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 hej sokoły, Omijajcie góry, lasy, hej, hej, lasy doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, Bądź z teb Jestem młodym dzwoń, dzwoń, Hej, tam gdzieś na czarnej wody, siada na końko za wody, czuleżek na sieć dziewczyno. Jeszcze czule z Ukrainą Hej, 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 sokoły Omyjajcie góry lasy doły doły Dzwon, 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 dzwoneczku Mój stepowy skowroneczku Hej, hej, hey, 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 hej, sokoły, hey, sokoły hey, Omyjajcie góry lasy w doły Dzwon, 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 dzwoneczku zvon, Mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon Wiele dziewczyn jest na świecie, Lecz najwięcej w Ukrainie, Tam me serce pozostało przy korkowej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, o, Obijajcie góry, lasy, toły, Zwołem, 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 dzwoneczku, Mój Hej, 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 Soko Pustępowym dzwoń, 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 żarę, szalę za dzieczyną, za żieloną Ukrainą, Żal, szarę, serce płacze, już się więcej nie zobaczę. Hej, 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 są ja góry cię dobre lasym dobrym dzwog, dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, stem poiczku. Wina, wina, wina dajcie, a jak umre, pochowajcie na zielonej Ukrainie, szyko.

Hej tam gdzie na czarnej wody Siada na końko za wody Czule na się z Jeszcze czule z Ukrainą Hej, hej, hej sokoły omijajcie góry lasy doły Dzwon, dzwoń, dzwon, dzwon dzwoneczku Mój stepowy skowroneczku Hej, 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 hej. Z dołym dzwoń, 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 dzwoneczku, pójste dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewczak jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie, tam me serce pozostałe, przy kochanej mej dziewczynie. Hey! Hej, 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 zakoły, hej, hej, ja się dogoi, zwoń, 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 za zwoń, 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 serce zwoń, już się więcej nie zobaczy. Hej hej hej.

Kochanej, my dziewczynie. Hej, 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 sokowy, owijajcie góry zasytowy. Zwoń, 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 dzwoneczku zwoń, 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 broneczku. domik swoga zoman <imitation> formoneczku mój stem nowe koroneczku hey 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 jesto po i ja chcę laverę domik swoga zoman formoneczku mój stem nowe Na czarnej wody siada na końko za Czule rzek na się Z dziewczyną Jeszcze czule z Ukrainą Hej, hej, hej Sokoły Owijajcie góry lasy doły Zwoń, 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 zvon, dzwoneczku zvon, Mój stepowy po Hej, hej, hej Sokoły Owijajcie Zwoń, dzwoń, dzwoń, dzwoneczku wins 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 dzwoń wins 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 w wins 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 Hej, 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 wins so,